Chwała Panu Bogu. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku kanału Boży Pył. Dziś zgodnie z zapowiedzią chcę się odnieść do słów, które są często powtarzane: prawda Was wyzwoli. Ale zanim to zrobię, trochę autoreklamy. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, podawania dalej kanałów. Ja przypominam, że kanał jest niemonetyzowany, ja z tego nic nie mam, żadnych profitów. Jest to tylko i wyłącznie na chwałę Bożą, a tylko Wasze zaangażowanie sprawia, że ten film jest podawany dalej przez algorytmy. A i wracając do tematu. Prawda was wyzwoli. Słuchajcie, jest to fraza, którą często ludzie powtarzają, czasami bezmyślnie, czasami nadużywając. Ja nawet z sejmowej ławy słyszałem: prawda was wyzwoli. Słuchajcie, to nie jest tak, że każda prawda wyzwala. Ja może zacytuję większy fragment, który ściśle wiąże się z tą prawdą, która wyzwala. Fragment ten pochodzi z Ewangelii Jana, z 8 rozdziału, z wersetów 31-32. Jeśli będziecie trwali w mojej nauce, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Niestety tylko końcowe słowa z tych wersetów, prawda was wyzwoli, są często cytowane i nadużywane. A tu jak widać, nie chodzi o jakieś generalne prawdy czy mówienie prawdy, a o konkretną prawdę i o konkretne wyzwolenie. Te słowa mówiące o wyzwalającej prawdzie są jednym z najbardziej znanych powiedzeń Jezusa i ich sens jest głęboki i złożony. Jaką prawdę Jezus miał na myśli i z czego ta prawda miała wyzwolić? Otóż zacznijmy od tego, jaka to jest prawda. W kontekście Ewangelii Jana prawda nie oznacza jakiegoś intelektualnego poznania faktów czy mówienie prawdy. U Jana prawda ma charakter osobowy i duchowy i prawdą jest sam Jezus. W Ewangelii Jana w 14 rozdziale, w 6 wersecie czytamy słowa Jezusa, który mówi wprost: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Zatem prawdą, którą Jezus obiecuje swoim uczniom, to objawienie Boga, Ojca, przez Syna Jezusa Chrystusa. Chodzi o głębokie poznanie Boga, Jego miłości, Jego planu zbawienia i zrozumienie, kim jest człowiek i jaka jest jego relacja z Bogiem. I to poznanie prawdy, jaką jest Jezus i Jego misja zbawienia, nie jest tylko teoretyczne. To relacja Przemiana życia, która dokonuje się przez wiarę w Jezusa i trwanie w Jego nauce. I z czego ta prawda miała wyzwolić? Z wypowiedzi Jezusa i kontekstu rozmowy z Żydami wynika, że chodzi o wyzwolenie z grzechu. Chociaż rozmówcy Jezusa twierdzą, że nigdy nie byli niczyimi niewolnikami, Jezus im odpowiada: każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Chodzi o wyzwolenie z niewoli grzechu, który oddziela od Boga. Podsumowując, prawda, o której mówi Jezus, to objawienie Boga w Jezusie Chrystusie. Prawdą o tym, kim jest Bóg, kim jesteśmy my i jak możemy być zbawieni. Wyzwolenie to duchowe uwolnienie od grzechu, winy, duchowej ślepoty i przede wszystkim śmierci, aby żyć w wolności dzieci Bożych. Jezus mówi więc, że prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy człowiek pozna Jezusa jako Zbawiciela, jako prawdę i będzie żył zgodnie z tą nauką. Także mam nadzieję, że słuchając słów o prawdzie, będziecie pamiętali, o jaką prawdę chodzi i z czego ona wyzwala. To na dzisiaj tyle. W kolejnym odcinku będę chciał powiedzieć o pokusie, że pokusa może być dobra, o tym, czy Bóg kusi. No i tyle, to taka zajawka. Jeśli jesteście z okolic Trójmiasta, zapraszam Was do Kościoła Ludzi Biblijnie Wierzących przy ulicy Westerplatte 21, gdzie w niedzielę są nabożeństwa o godzinie 10, a we wtorki o 18 rozmawiamy sobie o Biblii. Serdecznie Was zapraszam. To by było tyle w dzisiejszym odcinku. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!